W poszukiwaniu słowa.
Tu ksiądz Sebastian Madejski. Dzisiaj jest środa, dokładnie dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego rok. W księdze Jeremiasza w trzydziestym drugim rozdziale, wers czterdziesty drugi. Tak mówi Pan: jak sprowadziłem na ten lud całe to wielkie nieszczęście, tak sprowadzę na nich wszelkie dobro, które im zapowiadam. I drugi list apostoła Pawła do Koryntian, pierwszy rozdział, siódmy werset. Nadzieja nasza co do was jest mocna, gdyż wiemy, iż jako w cierpieniach udział macie, tak i w pociesze. I jeszcze fragment rozważania Christy Spilling-Nöker. Jeśli ogarnia cię strach, zmagasz się z trudnościami, a twoje serce jest pełne smutku, niech Bóg spotka cię w jakimś człowieku, który ci pomoże, sprawi, że twoje rany się uleczą i będzie wiedział, jak ci doradzić i cię pocieszyć. Drodzy, dzisiejsze fragmenty mówią o pocieszaniu, o też nieszczęściu w obliczu tego, co nas spotyka w życiu, a także lud wybrany. Czytamy też o nadziei. Wiemy, że nadzieja chrześcijańska nie jest tylko optymizmem, ale skierowaną w konkretnym punkcie nadzieją połączoną z wiarą i miłością. I te fragmenty zarówno ze Starego i Nowego Testamentu mogą być przez nas odczytywane jako z jednej strony historyczny moment dla ludu wybranego, kiedy to prorok stara się pocieszyć lud izraelski słowem Pana, a z drugiej strony apostoł Paweł przecież przypomina Koryntianom, że pociechę mamy w konkretnym Bogu, w, w konkretnym Bożym działaniu. Warto jest zauważyć, że Biblia nie pomija trudnych momentów w życiu człowieka. Nie jest księgą, która mówi: będzie dobrze, będziesz miał łatwe, spokojne życie, tylko zaufaj Jezusowi. Nie. Biblia mówi często wręcz przeciwnie. Przypomina nam, że Bóg jest zarówno obecny w momentach, kiedy cierpimy, jak i też kiedy jesteśmy szczęśliwi, radośni. Prorok Jeremiasz to prorok, który często doświadczał bólu. Przekazał bardzo ważną obietnicę. Tak jak dopuszczone zostało cierpienie, tak samo jest pewne nadejście zbawienia, pocieszenia i dobra ze strony Pana. To nie jest lekceważenie cierpienia. To nie jest przykrywanie go tanimi obietnicami.
Dzisiejszy fragment to zapowiedź przemiany, że żadne nieszczęście nie ma ostatniego słowa, że to Bóg ma ostatnie słowo do powiedzenia, że On działa również pośród ruin. Przypominam, prorok Jeremiasz widział na własne oczy zniszczenia Jerozolimy, śmierć wielu swoich bliskich osób. Widział zniszczoną świątynię, widział, jak lud wybrany został zabrany w niewolę. A jednak w jego słowach jest nadzieja na dobro, które zapowiedział Bóg. Z kolei słowa apostoła Pawła przypominają, że cierpienie nas nie oddziela od wspólnoty, ale nas do niej przybliża. Jesteśmy razem w bólu i w pocieszaniu. To doświadczenie wspólnoty w cierpieniu czyni nas coraz bardziej otwartymi na pocieszenie, które nie pochodzi od nas, ale pochodzi wprost od Boga. Jestem na Instytucie Pastoralnym razem z innymi młodymi duchownymi i mamy temat żałoby, cierpienia, odchodzenia, zmagania się z chorobą. Byliśmy na filmie, który nosi tytuł Chopin, Chopin i tam jest przedstawiony proces umierania tego wielkiego kompozytora. Jako stosunkowo młody człowiek dowiedział się, że jest chory na nieuleczalną chorobę, gruźlicę, która niszczyła jego ciało, niszczyła jego życie. I w tych różnych momentach swojego zmagania się z chorobą albo wpadał w życie, w wir wrażeń, albo wpadał w depresję, w smutek, melancholię. Warto jest zauważyć, że każdy z nas może stanąć przed taką diagnozą, przed poważną chorobą, na której nie ma, na którą nie ma lekarstwa. Każdy z nas, niezależnie w jakim wieku jesteśmy, może stanąć przed tak okrutną diagnozą, jaką stanął Fryderyk Chopin. Wtedy Pismo Święte może nam nieco uchylić rąbka tajemnicy. Nie odpowiada nam na pytanie, tak jak na przykład Koran to czyni. Dla muzułmanów jest jasne, że każde cierpienie, jakie spada na człowieka, jest tak naprawdę wolą Bożą i los każdego człowieka jest zapisany z góry. Ta perspektywa, chociaż popularna w chrześcijaństwie, jest fałszywa. Chrześcijańska perspektywa opiera się na nadziei. Na nadziei i zaufaniu Bogu, że to On ma ostatnie słowo, a nie człowiek.
Tak jak Bóg sprowadza wielkie nieszczęście na swój lud, tak też ma moc podnieść ten lud z powrotem. To wszystko leży w Jego dłoni. Do nas należy trwanie w modlitwie, wierze, w miłości, w nadziei. Apostoł Paweł pisze, że nadzieja nasza jest mocna. Powiemy, że w cierpieniach, gdy udział ma, mamy, tak też w pocieszeniu. Czyli kiedy doświadczamy cierpienia, możemy być pocieszeniem dla innych. Na przykład Bonhoeffer, który będąc w więzieniu, wiedział, że jest w celi śmierci, pocieszał swoich współwięźniów, także już potem oni sami wspominali, że człowiek ten był pełen pokoju i inny, za innych się też modlił. Być może w tym momencie jego życia właśnie Bóg mógł go użyć do tego, aby przekazać słowo o nadziei, o miłości, o wierze. Zatem nadzieja chrześcijańska nie polega na tym, że nie będzie trudności, ale na tym, że Bóg jest wierny zarówno w czasie burzy, jak i po niej. Zachęcam Cię dzisiaj do zastanowienia. Jeśli dziś doświadczasz trudności, zaufaj, że Boże obietnice są równie prawdziwe jak rzeczywistość cierpienia. Dobro, które Bóg zapowiada, nadejdzie. Nie według rachuby naszego czasu, ale według Jego wierności. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, chociaż często sprowadzasz na nas nieszczęście, albo sami też dopuszczamy się różnego rodzaju błędów, które sprowadzają na nas utrapienie i ucisk, to prosimy Cię, Panie, daj nam wytrwanie, daj nam nadzieję, która nie ustaje. Abyśmy byli też nadzieją i pocieszeniem dla tych, których, Panie, nam dajesz. Daj nam, Panie, serca otwarte i Ducha Świętego, który nas będzie zachęcał do modlenia się o drugiego człowieka, do wsparcia innych, do bycia dla innych światłem. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, tak niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.